W imię Boga Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w poranek, w środę popielcową, a w zasadzie powinniśmy powiedzieć w dzień pokuty i modlitwy, czyli na samym początku czasu pasyjnego. Czasu pasyjnego, w którym będziemy chcieli zatrzymać się na kilka chwil, zastanowić nad swoim życiem, nad osobistą, własną grzesznością, ale przede wszystkim będziemy poszukiwać Bożej łaski, nadziei i radości płynącej ze zbawienia. Moi drodzy, przeczytam dzisiejsze fragmenty z przewodnika z Biblią na co dzień. To są dwa wersety, ale chciałbym, aby ten pierwszy werset, abyśmy go przeczytali z kontekstem, czyli z kilkoma wersetami, które są wokoło, przed i po, przed i po tego fragmentu, który dziś rozważamy. I zaglądamy do Księgi Izajasza, pięćdziesiąty dziewiąty rozdział. Ja przeczytam wersety od pierwszego do dziewiątego. Muszę spojrzeć obok. Zachęcam Was też do tego, żebyście otworzyli teraz swoje Biblię i przeczytali, żebyście, żebyśmy przeczytali wspólnie ten fragment. Ręka Pana nie jest za krótka, aby mogła wybawić, ani Jego ucho zbyt słabe, aby mogło usłyszeć. Raczej wasze winy są przeszkodą pomiędzy wami i waszym Bogiem. Wasze grzechy zakrywają Jego twarz przed wami i nie pozwalają was wysłuchać. Wasze dłonie bowiem są splamione krwią, a palce przestępstwem. Wasze wargi mówią kłamstwa, wasz język szepcze nieprawości. Nikt nie oskarża sprawiedliwie, nikogo nie sądzą uczciwie. Opierają się na pozorach i mówią kłamstwa. Poczynają nieprawość i rodzą niegodziwość. Wysiadują jaja żmii i przędą nici pajęcze. Kto spożywa ich jaja, umiera, a jeśli zgniecie, wykluwa się żmija. Z ich nici nie będzie ubrania, nie będzie można się okryć ich tkaninami.
Ich dzieła to dzieła nieprawości, czyny przemocy są w ich dłoniach. Ich nogi biegną do złego, śpieszą, by przelewać krew niewinną. Ich myśli to zamiary nieprawe, przemoc i zniszczenie są na ich drogach. Nie znają drogi pokoju. Nie ma prawości na ich ścieżkach. Uczynili krętymi swe drogi. Kto nimi chodzi, nie zna, nie zazna spokoju. Dlatego dalekie jest od nas prawo i sprawiedliwość do nas nie dociera. Oczekiwaliśmy światła, a oto ciemności, jasności, a idziemy w mroku. Kochani, nie wiem, jak wy odbieracie ten fragment z księgi Izajasza, ale dla mnie on jest trochę z jednej strony przerażający, a z drugiej strony taki bardzo wyraźny, mocny w swoim przekazie. Pytanie, jak go, jak go odczytujemy, jak ten fragment odczytujemy, jak, jak go interpretujemy w kontekście tego życia, w którym żyjemy, tego, tej rzeczywistości, którą mamy wokoło. Być może wielu z nas traktuje te słowa jako przepowiednie, proroctwo, które na różnych etapach historii ludzkości się wypełniało. Być może wypełnia się i w naszym życiu, bo doświadczamy tego wszystkiego, o czym, o czym czytamy. Doświadczamy mroku zamiast światłości. Być może nie jesteśmy już w stanie znieść nienawiści, chciwości, zła, które dzieje się wokoło. Być może pragniemy pokoju, a nie doświadczamy go w swoim życiu. I to w takiej skali szerokiej, gdy mówimy o sytuacji na całym świecie, o niepokojach, smutkach, o wojnach, ale także w tej skali bardzo osobistej, gdy niepokój, ciemność, mrok wrywa, w, wchodzi do naszego życia. Kochani, można byłoby po przeczytaniu tego fragmentu popaść w smutek, przygnębienie, bo być może też my jesteśmy sprawcami mroku w czyimś życiu. Być może to nasze grzechy czujemy, że oddzielają nas od Trójjedynego Boga.
Dlatego chciałbym zakończyć nadzieją, abyśmy, mając świadomość naszej grzeszności, mając świadomość tego, że nawet jeśli doznajemy i doświadczamy, doznajemy przykrości, zła, doświadczamy mroku w naszym życiu, to bardzo często bywa też tak, że to my jesteśmy elementem tego mroku w życiu innych ludzi. To nasze grzechy to sprawiają. Bez względu na to, w jakiej sytuacji jesteśmy, dla każdej i każdego z nas jest nadzieja. W liście do Rzymian w szóstym rozdziale, w dwudziestym trzecim wersecie, i to jest drugi tekst przeznaczony na dzisiejszy dzień, czytamy takie słowa. Zapłatą za grzech jest śmierć, lecz darem łaski Bożej jest życie wieczne w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. Jeśli doświadczasz zła, które kieruje w twoją stronę drugi człowiek, to pamiętaj, że Bóg jest ponad tym złem. Jeśli doświadczasz ciężaru grzechu, niesprawiedliwości, smutku, mroku, śmierci, choroby, to pamiętaj, że Bóg jest ponad tym wszystkim. Jeśli wiesz, że twój grzech powoduje w czyimś życiu mrok, to pamiętaj o tym, że Bóg daje wyjście, oblewa nas wszystkich łaską i umożliwia nawrócenie do Niego, do Pana i rozpoczęcie zupełnie nowego życia. Niech Pan Bóg nas odnawia każdego dnia, niech motywuje nas do tego, byśmy poszukiwali mądrości i dobra. Amen.